No Bodo, Bodo, albo się przesuniesz. Pani też musi sobie usiąść. Witamy serdecznie. Oj, na bazie numer 1. Trzy osoby mamy dzisiaj. Pierwsza jest do oczyszczenia szczypów, a dwie następne były oczyszczone i teraz do laboratorium obydwoje. 15 cywilizacji przybyło przyglądać się oczyszczaniu człowieka i tego, co robi Rafael. Pierwszy zapraszamy. To jest Cezary Antoni, hasło Pimpek. Następna jest do laboratorium Lidia, hasło Fox. I do laboratorium Bogusław Andrzej, hasło Boni. Zapraszamy pierwszego Cezary Antoni. Już wizerunek przekazany tam. I jest teraz Z, E, C, E, Z,
C-E-Z, okay.
A, R, Y.
A-R-Y.
Zweite.
Mhm.
Gucke ich zum Kamera. Nie. Coś kliknęło, a ja nerwowa, że się wyłącza kamera, bo mamy takie rzeczy, muszę patrzeć.
Okay, der zweite Name?
A, N, T, O, N, I.
A-N-T-O-N-I. Okay, <clears throat> das ist um verschiedene Blautöne dieser Planet.
W różnych odcieniach błękitu planeta się ukazała.
Da ist ja eine Zivilisation.
Jedna cywilizacja mieszka.
Da ist alles vorne positiv, negativ, neutral.
Wszystko pozytywne, negatywne, neutralne tam jest.
Okay, gut. Und von unserer Galaxis sind es 9 weiter.
9 galaktyk oddziela tą planetę od Drogi Mlecznej i jest na stole kryształowym. Zaproszenie przyjęte, zaczynają.
Kristalltisch ist die Hälfte geschwächt.
Mocno zniszczona ochrona planetarna spłynęła z tej istoty o połowę. Od głowy zaczynają szukać.
Auf der rechten Seite ist ein quadratischer Chip.
Kwadratowy chip po prawej stronie mózgu ściągnięty.
Der ist aktiv. Der hat mit Stress und Problemen zu tun.
Aktywny stres i problemy stwarza ten program.
Dann ist nochmal ein dreieckiger Chip da.
Trójkąt ściągnięty.
Der ist auch aktiv.
Aktywny.
Und das soll halt so Art Depression verursachen.
I stwarza depresję ten program.
Dann ist noch ein runder Chip da.
Okrągły chip ściągnięty.
Der ist auch aktiv. Der soll die Genetikfehler unterstützen.
Aktywny. Niszczy genetykę.
Dann ist noch so eine Flasche, so wie ein Flaschenchip.
No, chip w kształcie buteleczki ściągnięty.
Der ist auch aktiv und das hat halt wieder mit Drogen und Alkohol zu tun.
Aktywny. I ten program zmusza do brania rzeczy, które nie zawsze ciało potrzebuje.
Auf der anderen Seite ist ein runder Chip, der ist nicht aktiv.
Okrągły chip po lewej stronie mózgu ściągnięty. Nie jest aktywny.
Dann ist ein ovaler Chip da, der schaltet sich immer wieder aus und an und das soll irgendwelche Ängste verursachen.
Owalny chip ściągnięty. Program ruchomy ma. Stwarza stany lękowe ten program.
Dann ist ein ovaler Chip da, der ist aktiv, das soll halt Schlafstörungen verursachen.
Owalny chip ściągnięty. Aktywny. Zakłóca sen ten program.
Dann ist noch ein quadratischer Chip da, der schaltet sich immer wieder aus und an und das soll halt Schmerzen verstärken.
Kwadratowy chip ściągnięty. Program ruchomy ma. Stwarza bóle cielesne.
Dann ist noch ein kleiner runder Chip da, der ist nicht aktiv.
Mały, okrągły chip ściągnięty. Nie jest aktywny.
Okay, die Ohren, da liegt ein quadratischer Chip.
Między uszami kwadratowy chip ściągnięty.
Der probiert sich gerade anzuschalten und das soll dann halt die Hörtätigkeit einschränken dann.
Program zaczął się włączać. Osłabia słuch ten program.
Okay, Augen, in der linken Augenhöhle ist ein runder Chip.
Okrągły chip z lewego oczodołu ściągnięty.
Der ist aktiv und das soll halt die Augen sehr sensibel machen.
Aktywny. I ten program stwarza wrażliwość oczu.
Mund ist frei.
Jama ustna, nie ma nic.
Zwischen den Wirbel liegt ein ovaler Chip.
Owalny chip z karku ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Schultern, auf der rechten Schulter liegt ein dreieckiger Chip.
Trójkąt z prawego ramienia ściągnięty.
Der ist aktiv und das soll halt die Muskulatur verspannen.
Aktywny. Stwarza bóle pleców.
Okay, bis runter zu den Finger. Auf der rechten Hand liegt ein ovaler Chip.
Owalny chip na prawej dłoni ściągnięty.
Der schaltet sich immer wieder aus und an.
Program ruchomy ma. Jak się włącza, zakłóca relacje międzyludzkie.
Auf dem Herzen ist noch ein runder Chip.
Są na organach, na sercu okrągły chip ściągnięty.
Der ist aktiv.
Aktywny.
<clears throat> Der verursacht eine innere Traurigkeit.
No i ten program stwarza takie wewnętrzny smutek.
Lunge, da ist ein ovaler Chip.
Owalny chip z płuc ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Leber, da ist ein dreieckiger Chip.
Trójkąt z wątroby ściągnięty.
Der probiert sich gerade anzuschalten und das soll dann halt die Leber schädigen.
Program zaczął się włączać. No i niszczy pracę wątroby ten program.
Im Magen liegt ein ovaler Chip.
Owalny chip z wewnątrz żołądka ściągnięty.
Der ist aktiv und soll halt die Schleimhäute schädigen.
Aktywny. No i ten program stwarza stany zapalne żołądka.
Gedärme sind frei, Nieren sind frei, Blase ist frei, Prostata, da ist ein ovaler Chip, der ist nicht aktiv.
Na jelitach nie ma nic. Na nerkach nie ma nic. Na pęcherzu nie ma nic. Owalny chip z prostaty ściągnięty. Nie jest aktywny.
Hoden sind frei.
Męskie organy nie ma nic.
In der linken Hüfte liegt ein dreieckiger Chip.
Trójkąt z lewego stawu biodrowego ściągnięty.
Der probiert sich gerade anzuschalten.
Program zaczął się włączać.
Das soll halt auf beide, dass sich das Gelenk schwächt.
No i ma to działanie na obydwa biodra. Ten program, mówi Rafael, niszczy stawy biodrowe.
Auf dem rechten Oberschenkel liegt noch ein dreieckiger Chip.
Trójkąt z prawego uda ściągnięty.
Der probiert sich auch anzuschalten und das soll dann halt die Durchblutung stören.
Program zaczął się włączać. No i zakłóca krążenie krwi w nogach.
Knie sind frei, bis runter zu den Fußzehen ist auch frei.
Na kolanach nie ma nic. Do stóp zjechali, nie ma nic.
Gut, Raphael schaut nochmal drüber.
I Rafael robi przegląd jeszcze raz dogłębny.
Okay, hat nichts mehr gefunden.
Nie ma nic pościągane.
Jetzt gucken wir nach der Aura.
I teraz aura jest sprawdzana.
Die Aura hat am linken Knie zum Oberschenkel hoch einen Riss.
Przy lewym kolanie jest duże pęknięcie w aurze.
Da ist so ein Tierchen wie ein V drin.
No i taki stwardziały już jest stwór srebrny, wyciągnięty już, ściągnięty, także wpływało co chciało.
Okay, Raphael hat das Tierchen entfernt und der Laser ist wieder zu.
I Rafael zamknął laserem tą przestrzeń. Złota energia teraz odnawia całą aurę.
Okay, jetzt wird die Aura aufgefüllt. Okay, jetzt ist er komplett.
Zrobiony.
Jetzt kriegt er seinen Planetenschutz.
I teraz ochrona planetarna owija tą istotę. Zobaczymy teraz, jak jest bez programu w rzeczywistości.
Man merkt die Erleichterung von der Seele.
Sitzt oder?
Ja, er sitzt noch, er ist so richtig, als ob so ein Stein von ihm runterfällt.
Siedzi na stole taki bardzo rozbity. O, można tak to, bardzo rozbity, jest taki wzruszony.
Jesus redet gerade mit ihm, jetzt merkt man, dass so langsam die Fröhlichkeit kommt.
I Jezus rozmawia z nim i przekazuje mu informacje, odbudowuje jego, daje mu taką odwagę życia.
Jetzt steht er auf, bedankt sich bei allen, ja, und verabschiedet sich und die Kopie kommt und dann wieder zurück.
Zszedł ze stołu. Składa podziękowania. Żegna się. I już znika, połączył się z ciałem fizycznym. Bardzo się cieszymy, następna istota jest uwolniona z programów i tym samym z koła reinkarnacji przymusowego, ciągłego schodzenia tutaj i cierpienia. Tak programy działają. Ściągają te dusze właśnie. Nie musi być tutaj na ziemi, może w jakiejś na tych, co ciemni mają też swoje planety i tam, żeby się wracali. No. Zapraszamy Lidia do laboratorium, była oczyszczana. Już wizerunek przekazany L I D I E A.
L I <clears throat> D I A.
Lidia A.
Gut. Wir sind im Labor, sehe ich auf dem Marmortisch.
Już jest w laboratorium na marmurowym stole.
Es geht Scan über den kompletten Körper.
I skan teraz bierze namiary na całe ciało. I teraz ST1.
Okay, man sieht halt die Nebenhöhlen mit der, also Lunge und ja, alles.
Idzie na... I teraz ten obraz zatok wyszedł na zewnątrz.
Jetzt sieht man das, also die Nebenhöhlen, die sind schmutzig, die werden jetzt gereinigt.
Jest zabrudzone, są brudną energią, która tam się nazbierała, stany zapalne.
Jetzt gibt er Energie, dass sie regenerieren.
I Rafael tam oczyścił z tej brudnej energii i zakłada zdrową energię, tam obkłada.
Jetzt zieht er halt noch Also die Luftröhre, aber da ist alles gut. Also
Jeszcze obejrzał drogi oddechowe, bo to jest wszystko związane z tym.
und die Lungen.
Mówi, że tam nic, tu nie ma nic, gardło jest czyste wszystko.
Und bei den Lungen ist auch also okay.
Mówi, płuca, oskrzela, wszystko jest w porządku. Także te stany zapalne się trzymały tu do góry, nie przeszły na drogi oddechowe.
Okay. So, das ist soweit aufgebaut. Jetzt war es noch das Herz, gell?
Już zrobione jest. Teraz Herz, serce, Schilddrüse.
Okay. Jetzt sieht man halt, ach, Schilddrüse auch noch, dann machen wir erst die Schilddrüse.
Tutaj ogląda jest teraz na tarczycy.
Okay, also man sieht halt, sagt Raphael,
Bei Schilddrüse mit Herz, wenn arbeitet nicht aus, sind Herzstörungen.
also die Schilddrüse, jetzt sieht man halt, dass die Funktion, dass das schwach ist.
Mówi, że słabo pracuje, chciałam powiedzieć trzustka, ta tarczyca.
Jetzt wird sie halt nochmal einfach gereinigt, damit die Energie viel besser arbeiten kann.
Tam jest zajęty właśnie przy tej, no znowu, co mi się trzustka przyczepiła, przy tarczycy i mówi tam teraz da dawkę energii, żeby pobudzić tarczycę do normalnego funkcjonowania.
Und jetzt gibt da noch so einen Balsam drauf, wo diese Funktion wieder, das richtig funktionieren kann, wieder die Hormonproduktion.
I balsamem obkłada teraz. Mówi, że ta funkcja teraz będzie no, ta, trzustka mi się przyczepiła, przepraszam. Ta tarczyca, żeby doszło do regeneracji, energia będzie regenerowała i balsam będzie wspierał normalną funkcję tej, no, tarczycy. Się przyczepiło mi słowo.
Okay, gut. Jetzt sieht man halt die ganze, also nicht bloß das Herz, sondern halt der ganze Kreislauf.
He. I teraz cały układ krwionośny, to jest serce, do tego należy, przegląda Rafael.
Also das Herz selber, der Muskel, der ist in Ordnung, da ist nichts.
Mówi, że mózgu jest, wszystko jest dobrze na sercu, nie ma nic.
Aber man sieht halt, dass diese Blutbahnen, wo im Körper fließen, dass die halt immer wieder so ein gräulicher Schimmer hat.
Nie ma. Mówi, ale w całym obiegu krwi są odcinki, że takie, mówi, przybrudzone energią, jakby w żyłach.
Jetzt ist wie so, also so eine Dusche, wo halt das ganze Kreislauf sauber macht.
I taka specjalny prysznic energetyczny przepłukuje cały układ krwionośny.
So, und jetzt ist es wieder wie so eine Kopie, wo halt vom Herzkreislauf ist.
I mówi, że przez te za dużo tam jest tych zmian właśnie w żyłach, ściąga kopię z archiwum i nakłada tą kopię, zdrową kopię na cały układ krwionośny i potem są informacje, które są przekazywane do układu krwionośnego, jak ma funkcjonować i to się regeneruje.
Ja, und diese Kopie verursacht einfach da, wo die Schwachstellen sind, wird die Energie aufgefüllt und
I tam ta kopia właśnie w tych miejscach, które są zakłócone, tam regeneruje też.
ja, und da, wo keine Schwachstelle ist, dann bleibt die Energie einfach und hilft halt weiterhin.
I energia od razu w tej kopii jest też energia, która właśnie wspomaga regenerację układu Nieren.
Okay, das war das. Nieren, okay.
Teraz nerki przegląda Rafael.
Okay, das sieht man jetzt, dass die Nieren Verschmutzung da haben.
No musiały jakieś tam lekkie stany zapalne przechodzić. Są przybrudzone nerki obydwie.
Diese Verschmutzung wird jetzt rausgespült.
I Rafael tam przepłukał właśnie ten brud, który się nazbierał dookoła nerek i w nerkach,
Und jetzt kommt wie so ein ganz,
bo nie pracowały tak, jak powinny pracować.
ganz leichter Balsam drauf, weil es wirklich,
I mówi, to taki leciutki tylko balsam tam obkłada, mówi, bo to nie są jakieś uszkodzone nerki, tylko przeszły jakieś tam lżejsze stany zapalne i nie pracowały jak powinny.
also was Raphael halt sagt, wenn man seiner Niere was Gutes tun will, dann sollte man schauen, dass sie halt vom
I Rafael mówi, powtórzy jeszcze raz, jak coś dobrego dla nerek chce się zrobić, to trzeba o nerki dbać i ciepło trzymać.
einfach immer ein bisschen gucken, dass es warm ist und nicht.
Najlepiej z barana skórę przez zimę. W Polsce mają takie fajne skóry, chociaż wszędzie można dostać, nie? Poprzez internet mogą być <laughs> fałszywe, ale z dobrego źródła i właśnie se przykładać na nerki przez zimne miesiące, dbać o nie. A jeszcze
Okay, gut. Jetzt sieht man die Eierstöcke.
na jajnikach teraz przegląda jajniki Rafael.
Aber an den Eierstöcken selber sieht er keine Veränderung.
Mówi, że nie ma zmian na jajnikach, nie widzi.
Also für ihn ist das alles fürs Alter entsprechend alles gut.
Rafael mówi, że wygląd jajników do wieku tej osoby wszystko jest dobrze. On nie widzi żadnych zmian.
Achso, das war das.
Skan już zjechał pod stół.
Gott, der Scan ist weg. Sie sitzt gerade noch auf dem Marmortisch.
Usiadła sobie na stole marmurowym.
Ja, man merkt die Freude.
Cieszy się, bardzo szczęśliwa jest.
Ja. Sie bedankt sich gerade bei allen.
Składa podziękowania.
Jetzt steht sie auf und verabschiedet sich.
Schodzi ze stołu i żegna się.
Und die Kopie kommt und sie ist wieder weg.
I już kopia odebrała zjazd do ciała. Bardzo się cieszymy, że nic takiego <clears throat> niepokojącego. No, każde zmiany są niepokojące, tak? Ale dobrze, ja do kamery. I zapraszamy następną osobę. Teraz do laboratorium następną osobę zapraszamy. Bogusław Andrzej był oczyszczony. B O G
B O G U S L A W
U S L A W Zweite A N
A N
D R Z E J.
D R Z E J. Okay. Gut, er ist auf dem Marmortisch. Das kenne ich wieder im kompletten Körper.
I już jest na stole marmurowym. Skan teraz wziął namiary na całe ciało. I teraz Gelenke, Herz, Darm, Speicheldrüse.
Okay. Okay. Na, jetzt kommen erstmal die Gelenke, sieht man im Körper.
Cały układ kostny wyszedł na zewnątrz, hologram i przegląda wszystkie stawy. Stawy to należą do... Wszędzie mamy w palcach, wszędzie w żebrach, wszędzie są stawy.
Also <clears throat> man sieht, dass die Schultergelenke, ja, da hat sich diese Gelenkflüssigkeit ist,
Mówi, że bardzo mało ma płynu tutaj w tych stawach, w ramionach.
dass da fehlt, dass in der Handgelenke fehlt.
Mówi, że też w rękach, w palcach, wszędzie, że brakuje płynu.
Also das eigentlich überall fehlt.
Ist es genetisch?
Raphael schaut grad nach.
Rafael sprawdza, czy to jest genetycznie, że tak zanika ten płyn nie, w stawach.
Ja, das hat mit der Genetik zu tun, diese Gelenke.
Mówi, że to jest genetycznie, jest z pokoleń przekazywane właśnie, te zmiany są.
Man sieht halt, dass gerade an der Hüfte sehr stark ist abgenutzt
Mówi, na biodrach też bardzo mocno jest brak płynów i to wszystko się ociera, trzesie, każdy ruch boli.
und auch an der Knie,
W kolanach, mówi, wszędzie, we wszystkich stawach przegląda i mówi, we wszystkich stawach brakuje płynów i potem te stawy się zmieniają, nie?
also ja, und halt die kleinen und die kleinen Gelenke an den Finger sind auch sehr.
Mówi, na rękach to samo, mówi, wszędzie braki są.
So, jetzt wird
Jakby ten organizm za mało produkował tych płynów, dostarczał do wszystkich stawów.
erstmal so eine Dusche, wo wirklich die Gelenke durchgespült werden.
No i teraz specjalny prysznic energetyczny Rafael robi, żeby wypłukać wszystkie stawy. Ale wszystkie, no to jest cały układ kostny.
Und jetzt ist Raphael da und geht jetzt jedes Gelenk durch und gibt da diese Gelenk, also Flüssigkeit wieder zurück.
I teraz jest taką, ma jak strzykawkę w ręce ma Rafael i idzie po kolei do wszystkich stawów, po kolei zaczyna od palców, od rąk, w górę poprzez ramiona, kark i do drugiej ręki. Wszędzie, wszędzie płyny, wszędzie wpuszcza właśnie ten płyn, który będzie wzmacniał wszystkie stawy.
Ja, und jetzt kommen noch Schutz drüber. Also an den Schultern ist es wie ja, so ein Netz, wo von außen über die Gelenke kommt.
No i zakłada na całe ciało, na cały układ kostny, bo układ kostny utrzymują właśnie te stawy, <laughs> jeden z drugim się łączy poprzez stawy. I zakłada specjalną sieć energetyczną na cały układ kostny, żeby ta energia będzie dostarczała właśnie cały czas tego, co potrzebują te wszystkie stawy.
Also an der Ellenbogen kommt so ein Ellenbogenschutz und dann, ja, also so, ja.
Ja schon gesagt, ja. Wszędzie zakłada. Dopina tą sieć. O. Ona potem zniknie, aż się wyczerpie sama.
Gut, jetzt ist es komplett fertig, diese Gelenke alle.
Mówi, że zrobił to, co mógł. Herz.
Herz, gut.
Na sercu teraz przegląda cały układ krwionośny tak samo.
Jetzt sieht man das, der Herzkreislauf.
Cały układ krwionośny przegląda teraz. Przede wszystkim zaczyna od serca.
Jetzt sieht man halt wirklich, dass dieser Muskel wirklich schon relativ schwach ist.
Mówi, że jest osłabiony ten muskuł sercowy, nerwowe serce.
Jetzt wird es halt erstmal wieder gereinigt, das Herz.
I teraz oczyszcza ten cały muskuł, chce dokładnie przejrzeć.
Jetzt kriegt praktisch der Muskel Energie, dass es sich wieder aufbauen kann.
Specjalną energią obkłada całe serce, żeby doszło do wzmocnienia tego mięśnia.
Aber Raphael sagt, bei ihm ist es wirklich so, das hat viel mit Stress zu tun, wo sich jetzt an seinem Herz veranlagt.
I Rafael mówi, że to jest spowodowane, bo sprawdził stresem, sytuacjami stresowymi doprowadziło do osłabienia serca. A tu ode mnie, tu Rafael też odbiera strofatynę, proszę sobie załatwić. Strofatyna. Poszukać w internecie. Nie wiem, czy w Polsce jest dostępna, ale gdzieś może dostaniecie poprzez internet.
Okay,
Strofatyna, PH, strofatyna.
jetzt ist es soweit aufgebaut. Jetzt kommt aber auch noch für den komplette Kreislauf und fürs Herz nochmal eine Kopie drauf, damit es noch gestärkt wird.
Strofatynę. Nie wiem jak po polsku. No i też ściąga kopię, mówi, to wzmocni cały układ krwionośny i serce też.
Okay, gut, das ist jetzt soweit erledigt.
Zrobione. Dam.
Bauchspeicheldrüse, erst machen wir mal den Magen und dann gut.
Speicher, ja. Teraz przegląda trzustkę.
Jetzt sieht man halt auch wirklich die Bauchspeicheldrüse, sieht man, dass sie halt ja, halt angegriffen ist, weil der Magen
Mówi, są zmiany w trzustce. Mówi, to jest powiązane z żołądkiem.
auch sehr,
Od żołądka. Mówi, że to osłabienie przyszło.
also beim Magen ist eher so, dass er richtig so wie eine Entzündung ist und das ist halt mit dem,
Mówi, że ma nerwowy żołądek i to jak żołądek źle pracuje, to też się odbija to na złej pracy trzustki.
jetzt wird erstmal der Magen komplett gereinigt.
Mówi, teraz oczyszcza cały żołądek Rafael wpierw. Zaczyna od żołądka.
Jetzt kommt noch Energie drauf, dass die Entzündung sich lösen kann.
I ma stany zapalne, mówi żołądek, i zakłada specjalną energię, żeby to się żołądek uspokoił, zaczął normalnie pracować, żeby mógł segregować to, co przyjmuje do siebie pokarm, bo mówi, że pokarm jest źle segregowany, tam przyjmowany.
Jetzt ist so ein, es kommt halt gerade noch so ein Netz rein, dass die Energie, wenn die Entzündung weg ist, dass die Energie dann praktisch die Schleimhäute aufbaut.
I teraz przygotował dodatkowo jeszcze siatkę energetyczną. Wpierw ta energia, którą obłożył, te śluzówki w żołądku, mówi, jak się zregeneruje, to ta sieć potem będzie no, następną rolę odgrywała, że będzie zabezpieczała żołądek, żeby nie dochodziło do stanów zapalnych.
Und jetzt kommt noch in die Bauchspeicheldrüse eine Energie, wo halt die wieder, dass sie sich erholen kann.
I też tą energią obkłada trzustkę, żeby, bo to musi współgrać, mówi, żołądek, trzustka to są jak bracia bliźniacy i tam też energią obkłada, żeby mogli razem współpracować.
Und jetzt sieht man halt, der Darm ist jetzt auch da, dass
Mówi, że jelita teraz przegląda, bo to jest z tym związane też układ pokarmowy, przegląda jelita.
man sieht halt, dass diese Entzündung, wo im Magen war, sich weiter verläuft und immer schwächer dann praktisch wird.
Mówi, no te stany zapalne żołądka osłabiły też jelita. Mówi, to też z sobą związane.
Das wird jetzt rausgespült.
I przepłukuje całe jelita od żołądka
Jetzt kommt so praktisch eine Kopie von dem Darm wieder hier drauf.
do... I mówi, jelita nie pracowały normalnie, kopię ściąga i tą kopię nakłada, kopię jelit, żeby te jelita znowu zaczęły, żeby dostosowały się do stanu normalnego. O.
Und jetzt kommt von außen noch ein Netz drüber über den Darm, dass die Energie da arbeiten kann, wo sie braucht wird.
I też całe jelita obkłada siecią energetyczną, też żeby była regeneracja cały czas, tak długo aż wzmocnią się jelita.
Żeby zaczął normalnie pracować.
Ja. Also es ist wirklich, dieser Körper, der ist sehr stressempfindlich. <laughs> Sehr, sehr stressempfindlich.
Rafael mówi, że, bo tam sprawdził, mówi, to ciało fizyczne jest bardzo słabe, bardzo słabe na stres i reaguje po prostu, wszystkie organy reagują na stres. Musi się nauczyć przyśrubować stres i
Was jetzt auch gut wäre, wenn er jetzt nicht zu viel, also nicht zu viel fettige Sachen, nicht viel Alkohol, also einfach jetzt mal eine Schonkost hat für die nächste Zeit,
mówi, żeby alkoholu i tłuszczu teraz, żeby nie brać do siebie na ten czas regeneracji, aż musi to wszystko, to są i ostre rzeczy, żeby to wszystko wpierw uspokoić.
dass sich die Gedärme und Magen ja beruhigen können.
Takie produkty, takie no, łagodne, żeby przyjmował na następny czas do siebie, żeby nie podrażniać układu pokarmowego w tym czasie, jak jest regeneracja.
War sonst noch was? Oder? Okay, gut. Und dann ist Scan weg.
Skan już jechał pod stół, na wszystkie to, co Rafael robi na organach, od razu też nakłada nowe aury na organy, tak? To, co ja wam nie powiedziałam, ale to się dzieje, wiecie o tym już, bo się powtarzam cały czas.
Okay, er sitzt gerade da auf dem Marmortisch, der hat Tränen in den Augen, ja.
To usiadł sobie na stole. No, łzy mu płyną, jest wzruszony.
Wird gerade von Vesius beruhigt.
No, weź już dzisiaj on ma dzisiaj pracę, bo już mieliśmy parę osób.
Ja.
No, uspokaja, rozmawia z nim, zszedł ze stołu, składa podziękowanie.
Er steht auf, bedankt sich. Und jetzt verabschiedet er sich und die Kopie kommt und er ist wieder zurück.
Żegna się. Już kopia odbiera zjazd do ciała, połączenie się, bardzo się cieszymy. Także mam nadzieję, że każdy przyjmuje radę od Rafaela. I to jest bardzo pomocne. Dobrze, namaste, kochani.